Witamy serdecznie, po raz nie wiem, który już raz nagrywamy ten film, ale już w końcu mam nadzieję, że się uda.
Witajcie. Tak.
Dzisiaj będziemy przedstawiać pielęgnację ciała, czyli kremy, balsamy i tak dalej, i tak dalej, dokładnie.
Oliwki.
No więc tak, to może zacznijmy od mojego ulubionego, czyli jest to z Avonu Naturals, o zapachu arbuza. Pięknie, bardzo ładnie pachnie, pięknie wręcz. Długo się utrzymuje zapach, to jest najważniejsze. Znaczy najważniejsze, no dla mnie tak. Ale czy nawilża? Raczej nie, nie powiedziałabym, że skóra czy lekarz jest super po tym, nie powiedziałabym.
A ty potrzebujesz takiego dużego nawilżenia, czy bardziej takie, wiesz, delikatne? Masz suchą skórę?
Delikatne, delikatne.
Nie, masz taką normalną skórę.
Tak. No. Ale polecam mimo zapachu i że długo zapach się utrzymuje, ale no, czy tam nawilża, raczej nie czuję, raczej bym powiedziała, że to jest krem zapachowy, o.
No to ja też może pokażę od razu, bo mam też taki zapachowy Escada. Bardzo ładne opakowanie, bardzo ładnie pachnie, fajnie jest taki, fajnie się go rozprowadza. No i tyle, no.
Ale ślicznie pachnie, jeju.
Jakoś tam nie nawilża za specjalnie.
Zmysłowy taki,
Tak, bardzo fajny zapach. No i tyle, że utrzymuje zapach kilka godzin na ciele, no i poza tym nic nie robi innego.
Czyli takie balsamy perfumowane takie.
Tak.
Dalej przedstawię Wam bardzo dobrze znaną nam wszystkim markę Nivea. Nivea Soft to jest do wszystkiego, do ciała, dłoni, twarzy, ale pachnie jak każda krem Nivea. I mi się wydaje, że każdy krem Nivea, czy to jest soft, czy to jest normalny, zawsze zostawia taki...
Tłustą taką.
Dokładnie. Nie wiem, ja nie lubię takich kremów, ja wolę takie, co szybko się wchłonie, nie ma po nim śladu, tylko że skóra jest, że jest nawilżona, bo no, jak ktoś taki lubi, to polecam, bo nawilża fakt faktem, długo się zapach utrzymuje, cena około 15 zł, jak widać.
No to ja pokażę wtedy Dove. <laughs> Do suchej skóry, ten jest akurat. Ja właściwie mam taką skórę, że potrzebuję właśnie takiego balsamu, który bardzo nawilża, taki może nawet lekko tłusty, żeby był. No i ten taki jest właśnie, jest bardzo gęsty i bardzo dobrze nawilża. Tu jest 400 ml, więc opakowanie jest dosyć duże. No ja jestem z niego bardzo zadowolona i bardzo ładnie pachną, w sumie tak jak każdy Dove.
Jak wszystkie te.
Bardzo ładnie, mi się podoba ten zapach, dlatego nie mam tutaj jakiś...
Nie, no generalnie nie ma minusów dla mnie ten produkt, także polecam serdecznie.
Dalej, co pokażę? Ja teraz z firmy Loreal, też znana mi marka. Pachnie bardzo ładnie, tak delikatnie, kobieco. Okay.
Ładny, delikatny zapach.
Nie jest tłusty, jest taki bardzo wydajny, bardzo szybko się wchłania, bardzo, bardzo, ale to bardzo nawilża. Bo to jest do skóry normalnej z tendencją do wysuszenia, czyli jak się ktoś ma suchą skórę i intensywnie będzie to używać, to naprawdę skóra będzie perfekcyjna, tak jak być powinna, nie wysuszona, ale elastyczna, nawilżona, pachnąca, bo zapach się utrzymuje bardzo długo. Naprawdę polecam. Koszt to będzie chyba około 20 zł, nie wiem, nie pamiętam dokładnie, już dawno nie kupowałam, bo tak próbuję inne testować balsamy, ale polecam jak najbardziej.
Tak, to więc u mnie następny jest Eveline luksusowy jedwab do ciała. Tak wygląda. No i jeszcze ten Ali też był z pompką. I to jest fajne, że nie musimy się brudzić tymi opakowaniami, tylko sobie można tą pompką użyć.
Tak.
No i tak.
Bo często jest tak właśnie, że tutaj przy tym otwieraniu się zbiera to wszystko, nie?
Tak. No, trzeba czyścić często.
Tak.
No one się właśnie też nie zamyka, nie domykają, tak jak ten, tak jakoś się nie domyka do końca i tam wycieka z niego czasami coś. No ale tak, co do tego jedwabiu, no dla mnie też właśnie bardzo dobrze nawilża, jest fajny i jest bardziej rzadki niż ten Dove. I przez to właśnie mi się wydaje, że jest mniej wydajny. Bo ja go nie mam jednak tak długo, no nie wiem, ile go mogę mieć, z 2 miesiące może? Nawet nie, no gdzie? Bo ja używam na zmianę różne balsamy, nie używam ciągle tego samego.
Kobiety nie lubią monotonii.
Tak, i no i już mam dosłownie no tyle na dnie gdzieś jest.
Ciągle zmienne są.
Gdzieś tyle. No nie jest zbyt wydajny, ale bardzo dobrze nawilża i bardzo ładnie pachnie.
Skóra zostawia skórę taką bardzo mięciutką, taką,
Może... Zobacz, taki zapach jest. Taki delikatny.
no, taki też delikatny bardzo, taki przyjemny.
Tak. I zostawia, tak, on się tak rozsmarowuje. Chwilę zostaje na skórze, a potem się wchłania nagle, tak wiesz. Bardzo, znaczy dla mnie jest bardzo dobry ten produkt. No nie wiem, jak kto lubi takie bardziej rzadkie, nie? No. Niektórzy lubią bardziej gęste, bardziej rzadkie, tam wiesz, różnie tam.
Ja to dalej potem przedstawię krem. To są... Tutaj mam krem firma B Beautiful, coś tam, no.
Be Beauty.
To są tylko w Biedronkach można raczej dostać. To jest akurat masło odżywcze do ciała Afryka Spa z ekstraktem passiflory. Pachnie bardzo ładnie pachnie.
Intensywnie bardzo.
Dokładnie.
Jak ktoś lubi intensywne zapachy, to...
Co właśnie minusy w tym to, że jest strasznie tłusty. Ja używam tylko do nóg, bo ja mam strasznie na przykład przetłuszczoną skórę u nóg, to raczej to używam. A co jeszcze mogę powiedzieć o tym, że no nawilża bardzo dobrze, tylko najgorsze to, że to tak ta tłusta konsystencja strasznie długo się utrzymuje i to jest takie dla mnie niekomfortowe, nie lubię tego po prostu. Ale zapach długo się utrzymuje, bardzo nawilża skórę, jest naprawdę perfekcyjny. W Biedronkach można chyba za 5 zł dostać, tam różne były tam w ogóle zapachy. No, świetna rewelacja.
Ja lubię Azję z tego. Bo jest jeszcze Azja i jest jeszcze jakiś. Ja tą Azję lubię.
To jest ten taki różowo-niebieski coś tam.
To jeszcze
Potem dalej tutaj mam naszą ulubioną firmę Ziaję. To jest mleczko utrwalające opaleniznę, przy okazji nawilżające odżywcze. Czy ja zauważyłam, żeby stopniowo coś tam opalało? Nie, nie zauważyłam. Tak samo nie zauważyłam.
On ma utrzymywać opaleniznę.
Tak, ale nie zauważyłam, żeby to jakoś tak, nie wiem, no długo było teraz zimno i już zauważam u siebie, że opalizna wyblakła, a to jakoś naprawdę nie dawało żadnego efektu. Tak samo czy nawilża, nie sądzę, bynajmniej ja u siebie nie zauważyłam. Nie kupiłabym tego drugi raz. A zapach po prostu ma, tak jak wszystkie te samo opalacze, to po prostu tragedia. Nie cierpię tego. Ja nie polecam, nie kupiłabym tego drugi raz.
No tak.
No i teraz coś na nasze najlepsze, co najbardziej kochamy, to jest masło kakaowe. Poprawia kolor skóry, emulsja do twarzy, ciała, do każdej skóry. Kupiłam to akurat w aptece, 10 zł. Co najważniejsze, już ślicznie pachnie. Po prostu bajka, długo się utrzymuje, bardzo dobrze nawilża, nie jest tłuste, jest bardzo wydajne.
Ulubiony zapach.
Co możemy o tym jeszcze powiedzieć?
No i
Mamy jeszcze te kąpiele, te płyny, różne te takie.
no to wszystko ta seria kakaowa cała Ziai jest bardzo fajna.
I naprawdę jest świetny, długo się utrzymuje zapach, jest naprawdę super, polecam jak najbardziej. My w ogóle, my je polecamy, bo to nasze ulubione.
Tak, Ziajka to nasza ulubiona firma chyba.
Dokładnie. Co my teraz tutaj?
No i co, teraz może przejdziemy do olejków.
Dobra, teraz przejdziemy do...
No, mam olejek z Avonu Skin So Soft. Taki. I on jest z takimi drobinkami złotymi. Tylko że to wygląda w buteleczce, nie wiem, czy to tutaj będzie widać, jakby był brokat, tylko że tego w ogóle, to nie jest brokat. To na skórze przed chwilą sobie popryskam i w ogóle nie widać, żeby to był jakiś brokat, tylko takie właśnie delikatne drobinki, które się wtapiają jakby w skórę i właśnie przy słońcu ładnie się błyszczą.
Drobinki takie.
No i to jest olejek, więc, znaczy to jest olejek, ale to nie jest taka jakaś ciężki olejek, tylko to tak szybko się wchłania i skóra jest potem delikatna i miękka i on nie pozostaje na skórze, on się bardzo naprawdę szybko wchłania.
Pięknie pachnie, to jest po prostu zapach.
Tak, jeszcze ładnie pachnie, tak? Ładnie, bardzo ładnie pachnie.
Długo się utrzymuje.
I co?
Ile go tu jest? 150 ml. Około 10 zł kosztuje.
To też tak było w Avonie.
Tak, no. Także ten polecam.
Z tej samej serii mam tutaj też oliwki do ciała. Nie piszę na butelkach, co to są za zapachy, ale możemy tak mniej więcej powiedzieć, że różowy. To jest taki zapachowy, taki kwiaty, same kwiaty takie.
Kwiatowy.
No i tutaj jeszcze jeden mamy taki
To jest taki świeży zapach, taki.
świeży, taki jakby aloes, no taki... Co ja mogę o nich powiedzieć? Są tłuste, niemiłosiernie po prostu, ale szybko wchłaniają. Bardzo skóra jest po tym bardzo miękka, nawilżona. Długo bardzo się utrzymuje zapach. Czy ja bym kupiła drugi raz z chęcią? Nie ma sprawy. Z chęcią bym kupiła. Bardzo polecam.
Ja mam jeszcze oczywiście z Ziai <laughs> oliwkę do masażu witaminową. Tak wygląda. Kosztowała 15,30, jak widać. <laughs> Cena jest pół litra oczywiście. No i co? Może odkręcę?
To jest taki oliwka, czy taki...
Odkręcę. To jest oliwka. Ona teraz tak, ona bardzo delikatnie właśnie pachnie. Ten zapach nie jest tak wyczuwalny, dopiero jak się go tak na skórę trochę ten.
Ale co to da?
To tak, no ta oliwka to jest typowo do masażu, czyli ona jest taka, no, jest rzadka, nie jest gęsta, jest bardzo rzadka i właśnie bardzo dobrze, tak, łatwo się rozsmarowuje i łatwo się nią masaż robi.
Łatwo się rozsmarowuje.
I ładnie pachnie.
Czyli skóra wtedy taka jest miękka, elastyczna bardzo, że aż masażu bym zachciała.
Tak. A widzisz, może pokażemy jakiś masaż.
O, właśnie, to przykładowy jakiś masaż.
No, także ja polecam te wszystkie oliwki z Ziai.
Jeszcze jedno mam.